Uwaga, uwaga, jedziemy w naszą pierwszą wycieczkę. Wszyscy gotowi?
Tak.
Spakowani? Załadowani? Czy są?
No.
Wszyscy wszystko mają? No to jedziemy po karawan, a potem się zobaczy.
Mhm.
Cool.
Marysiu, pytam, czy ją przepięłam, a ja dwa razy nie słyszałam, bo jestem stara.
Tak. Dobra. Zapięte. Z tyłu.
Klapa?
Klapa zamknięta. Wszyscy gotowi, mamy przyczepkę.
Ach, tak.
Jedziemy czy nie jedziemy?
Jedziemy.
Jedziemy.
Zarka happy. Happy teraz, Zarka.
No to nasz pierwszy weekend. I mamy to.
Pierwszy wyjazd.
Mamy to?
Mamy to.
Mamy to. To jedziemy. No to jesteśmy rozstawieni. Godzina 30 było rozstawiania. Dzień dobry. Pani to zrobiła? Wszystko pani zrobiła? A pani wszystko zrobiła?
Robię jeszcze. Ja jeszcze się nie wyrabiam jak zwykle.
Także Gabrynia, Gites rozstawiony? Wszystko zrobiłeś, co miałeś zrobić?
Tak.
I holiday, tak?
No.
No i bardzo dobrze. Gites.
Jesteśmy. Przyjechaliśmy. Rozstawiliśmy się. Wygląda to tak. Chodź, Zarka. O. Cześć. Tutaj Kamilek już ma wakacje.
Już mam wakacje.
Chodź, Zarcia. Namiocik taki tutaj. Weranda. No i w środku też już wszystko <laughs> rozstawione. Marysia sobie coś tutaj robi do jedzenia, jakiegoś tościka, tosty się zrobiły. Gabryś, już sobie możesz zalać ten makaron. I tyle. Bawimy się. Chodzimy, spacerujemy, obczajamy. Jest pięknie zielono, pogoda ładna, jeziorko. Ławeczka tutaj, żeby sobie usiąść, podziwiać jeziorko. Można patrzeć. Kwiatki są, alejki są. No i jest fajnie, ładnie. Cieplutko przede wszystkim, słoneczko świeci. Kwiatki kwitną już. Wiosna, panie sierżancie. Proszę bardzo, żonkilki już przekwitają. Stokroteczki wychodzą. I drzewka kwitną.
Buffy sędzia. Chodź. Zara, Zara. Boi się jednak wody. No chodź, no chodź. No chodź. Tak. Chłopaki, cool?
Wiesz, co nie jest cool?
No pamiętaj, że fale jak się przybliżają, są coraz większe, nie?
To jest, wiem, że to się chyba nazywa przyłożenie. Tylko nie strzel w głowę.
No tego nie wie nikt. Au! Ale jak go bolą. <laughs> Już nie ma.
Buffy śpi, zostaje pilnować kamperu.
Hello.
Hello. Chłopaki grają w karty. To ma dobra w karty, to ma łeb obdarty.
Tam chłopaki grają w siatę. Gabryś, fota będzie. Uwaga. Daj te klucze. No ej, gość. Tu mamy grilla. Chłopaki, fota. Smile. No i dziękuję bardzo.
A jak to właśnie tak ładnie mówi, to mi się to jeszcze bardziej. Z czym to zaraz wyjechać?
Uwaga, fota.
Cheers. Jajko!
Smile. No i super.
Ja z jajka.
Cześć chłopaki. Co u was słychać?
Preparing, okay?
Wszystko ok? Gracie?
So you don't have
Macie światełko. Ale chłopaki nie widzą kart.
Nie, oni tam mają, włączone u mnie.
A, okej, dobra, spoko. To wyłączam.
Rushing. Okay, so
A tu kto wygrywa?
Ja, ale on miał jeszcze jedną więcej kolej.
Okej. Okay. Muzyczkę macie, dobra.